Witam bardzo serdecznie, ja jestem AgroeN, a to kolejny materiał z Gwincika. Dzisiaj mamy Królestwa Północy i oczywiście nasze beczuszki na początek. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybuj ten kanał, bardzo Cię proszę i zostaw jakiś fajny, miły komentarz i łapkę w górę. Ok, Graver z Cintry, formacja, czyli zagramy go na daleki rząd, to po prostu wtedy wzmocni się to jeszcze jeden punkt i wtedy dopiero właśnie będziemy mogli użyć tego na rozkazie. Gdy zagramy go na bliski rząd, no to wtedy możemy użyć jego rozkaz od razu i po prostu dajemy sojuszniczej jednostce tarczę. Tak jak to po prostu nic więcej nie robię, tylko daję sojuszniczej jednostce tarczę. To ogólnie po te tarcze można jakiś fajny deczek sobie złożyć, ale to trzeba właśnie mieć na przykład króla Regnara, który później te tarcze zdejmuje się, potem za te tarcze wzmacnia o 2 za każdą usuniętą. Ok, widmo czarodziejki, no tu już jest jakaś też synergia właśnie z naszym grawerem, choćby z Cintry. <coughs> Oj, przepraszam najmocniej. Która właśnie na zapale lub też rozkazie ma zniszcz tarczę jednostki i wzmocni tę kartę o 2, odnowienie 1, więc może tych tarcz zniszczyć trochę więcej, nie tylko właśnie jedną. Na koniec naszej tury odnawia się to odnowienie i po prostu może zniszczyć kolejną tarczę. Ok, tą kartę już znamy. Niebieskie pasy z wiatr. Szczerze mówiąc, to pod niebieskie pasy ewentualnie coś sobie zagrać, ale to też potem potrzebowalibyśmy Pawety albo też naszego króla Foltesta. No, nie byłoby to najgorsze. Weźmiemy tu sobie na pewno niebieskie pasy. Kaedweński upiór, rozkaz zadaje jednostce 1 punkt obrażeń, śmiertelny cios, stwórz kopię bazową kaedweńskiego upiora i wezwij go do tego rzędu. Pamiętasz, tą kartę się właśnie omawialiśmy już na pewno, ale dla przypomnienia, na śmiertelnym ciosie, właśnie gdy tworzy 1 punkt obrażeń, tworzy kolejną kopię jakby tego kaedweńskiego upiora i tak za każdym razem, gdy ten właśnie śmiertelny cios będzie zachowany. My weźmiemy sobie niebieskie pasy, które na bliskim starciu stwórz egzemplarz brązowej sojuszniczej jednostki na spodzie swojej talii. Więc po prostu tworzymy sobie egzemplarz naszej brązowej jednostki na spodzie naszej talii. Właśnie lepiej jakieś karty, która ma umiejętność właśnie wyciągania się z tej talii. Więc na przykład naszą kawalerię, która tam po wzmocnieniach wylatuje z naszego deku, lub właśnie też niebieskie pasy, które na rozkazie możemy sobie przywołać z naszego deku. No, nie jest to takie najgorsze, ale trzeba troszeczkę inaczej pod to deczek skrojony. Uuu, proszę bardzo, dawno nie widzieliśmy legendy. Naprawdę, umówmy się, dawno nie widzieliśmy legendy, więc bardzo fajnie, że tu jakaś właśnie legenda nam poleciała w tym otwieraniu. Okej, i co tu mamy? Co to za legenda? Holy shit! Tego się kurczę nie spodziewałem, bo naprawdę to są 3 legendy i teraz nie wiem, którą z tych legend sobie wziąć. Szczerze mówiąc, naprawdę nie mam pojęcia, którą sobie wziąć, bo okej, król Roegner, tu na naszej inspiracji z naszą Adalią tworzymy te tarcze, więc później tym Rognarem moglibyśmy te tarcze sobie ściągnąć od naszych jednostek i po prostu ta karta wyszłaby za makabryczną po prostu ilość punktów.
Ale no właśnie, tarczę też można w dość łatwy sposób pozbijać, więc nie jest powiedziane, że zrobię taką właśnie ilość punktów. Ale no dobra, już omówmy to sobie, więc usuń tarczę ze wszystkich jednostek, następnie wzmocnij jednostkę o 3, a sorry, nie o 2, tylko 3, za każdą usuniętą tarczę. Więc no naprawdę, synergia z tarczami fenomenalna, ale okej, Erland z Lavrik. Okej, to jest karta też bardzo fajna, ale nie oszukujmy się, najlepiej ją grać w pierwszej rundzie, te wzmocnienia po prostu przerzucić albo zostawić na następne rundy. Ale wydaje mi się, że najczęściej to właśnie tą kartę zagrywamy i po prostu te wzmocnienia właśnie sobie zabieramy od tych jednostek, które wzmacniamy, żeby ta karta tą pierwszą rundę nam na spokojnie wygrała. Ona właśnie tak, na rozmieszczeniu wzmocni wszystkie jednostki swojej talii o 1. Wszystkie jednostki swojej talii wzmacniamy o 1. I później na adrenalinie 3 dodatkowo ta jednostka zyskuje odporność, więc tej jednostki potem nie można zniszczyć, tylko ewentualnie losowymi atakami. Nie można jej zablokować, ani też dawać jej żadnych innych statusów. Rozkaz: usuń wzmocnienia ze wszystkich jednostek w talii, a następnie wzmocnij tę jednostkę o taką samą liczbę punktów. Więc załóżmy, że mamy w talii, tam zostało nam 15 kart, powiedzmy 10 z nich to karty jednostek. No to wtedy już mamy 10 punktów wzmocnienia, więc ta karta wchodzi nam za 14 punktów tak naprawdę. Wiem, nie jest to jakoś bardzo wybitnie dużo, ale no nie oszukujmy się, że jest sporo i naprawdę to potrafi pierwszą rundę wygrać. I szczerze mówiąc, nie wiem, co tam naprawdę wziąć z tych kart. Zaryzykuję i wezmę Drauga. Wezmę sobie Drauga, on ma zapał, rozkaz, przekształć wszystkie ludzkie jednostki sojuszniczego rzędu w kaedweńskie upiory bez zmieniania ich siły. I wiadomo, potem ten kaedweński upiór zadaje jeden punkt obrażeń na śmiertelnym ciosie i tworzy się kolejny taki upiorek. Więc naprawdę, naprawdę tutaj Draug może sporo namieszać i zmienić w naszej talii. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jeszcze mam dwie loczki do otwarcia, może jeszcze jakaś legenda poleci. Bo szczerze mówiąc, ten Regner czy Lavrik też byli fajni, naprawdę byli fajnymi kartami tu do wyboru. I skoro to już gramy pod to, no to weźmy tą czarną magię. Weźmy sobie takim razem czarną magię jeszcze. Okej, mamy drugą legendę, więc wybłagałem tą legendę i ta legenda jak najbardziej tu się pojawiła. Z tym, że teraz już to nie będzie żadnego wyboru, więc to po prostu teraz będzie drugi Draug, to będę zły. Okej, nie mam pytań, nie mam pytań. Shani to też jest fenomenalna karta. Ona kiedyś działała w ogóle inaczej, dawała jakąś witalność i tak dalej. Teraz jest to karta przefenomenalna.
Najczęściej to właśnie zgrana w ogólnych ostatnich metach właśnie bardziej pod studentów, czy też właśnie magów. Tylko że oni też właśnie muszą mieć kategorię człowiek, bo tylko tu mamy właśnie wezwij brązową jednostkę z kategorii człowiek ze swojego cmentarza do tego rzędu i daje jej fatum. To fajnie naprawdę działa z takimi właśnie studentami. Dlaczego? Na przykład wyobraźmy sobie taką opcję, że studenci mają cierpliwość 5, używamy ich rozkaz i na przykład w drugiej rundzie zagrywamy ją sobie z cmentarza. I wyobraźcie sobie, że dalej on będzie już tę cierpliwość miał zachowaną w tej liczbie 5, więc minimum te 5 ataków już zrobi po zagraniu z cmentarza ta karta. Więc naprawdę to fajnie z Shani to właśnie może działać. Może w naszym deku się znajdzie, zobaczymy, nie mówię, że nie. Tu nie mam szaleńczej szarży, weźmie ją sobie. To jest karta specjalna, ona wzmacnia sojuszniczą jednostkę o 4, daje jej 2 punkty pancerza. Jeśli to jest rycerz, tą kartę, którą wzmacniamy, znaczy jeśli kontrolujemy rycerza, no to dajemy też tej wzmocnionej jednostce witalność na 3 tury, więc też całkiem spoko karta. I okej, jeszcze mamy cenę władzy, może jeszcze jakaś legenda? Nie, jednak nie tym razem. Studentka z Aretuzy, uczennica wiedźmy, pomniejsza wiedźma, łzy syreny i samojadek. Dobra, wszystko znamy. Okej, dlaczego przerobiony? Mamy go pod insurekcję, ale też myślałem czasami, czy nie wziąć sobie manewru okrążającego, czyli właśnie tutaj, że dobieramy sobie wybraną kategorię z północy. Coś właśnie podobnego, jak mieliśmy ostatnio pokazane na magach, oczywiście, tu właśnie pod KP, ale no dobra, nie będzie ta insurekcja nasza jednak. Gerhard w naszym deku się nie znalazł takich mocniejszych kart, bo po prostu z niego już to punktów prowizji nie mogliśmy sobie znaleźć. Ale na przykład mamy Zemstę Rafarda, czyli zagraj brązową jednostkę z ręki, sobie dobierz kartę. Więc no, możemy dobrać taką, znaczy zagrać takie niebieskie pasy sobie od razu i coś potem dobrać. Domir, jeśli dobierzemy, znaczy jeśli na ręce będziemy mieć Domira i będziemy mieć też nasze niebieskie pasy, no to rzucamy go na pewno w pierwszej turze, żeby te niebieskie pasy po prostu wytrzymały i gramy tymi niebieskimi pasami. Nie wiem, co jeszcze z Anseisem, ale okej, no Anseis na tej insurekcji, gdy tam go wzmocnimy o ten jeden punkcik, może to jakieś punkty tam wykręcić, jakąś szóstkę mógłby zbić, ewentualnie jakąś siódemkę przeciwnika, więc to też nie jest złe. Studenci są tu grani głównie tu właśnie pod naszą Shani kochaną, która potem z cmentarza mogłaby tutaj sobie wskrzesić i też wtedy fajne punkty mogliby ci studenci sobie tutaj wygenerować. Tak samo analogicznie po studentów grani są absolwenci. Mamy też fregatę jako taką tworzenie innych kart. Tu mamy trochę tych korsarzy, mamy też trochę żołnierzy. Gramy tutaj głównie właśnie naszą lojalność, więc nasi marynarze z Karak nasi są tutaj fenomenalni, bo wchodzą za 4 punkty wzmocnienia i 3 punkty siły bazowej, więc za 7 punktów wchodzą na 4 punkty prowizji, więc bardzo fajna sprawa. Jest dobór chorągwi, jako taka wyciągarka, może być na przykład grana z naszym liderem od razu albo z strażą Radowida, jakkolwiek. Posiłki grane są pod nasze niebieskie pasy. Oczywiście tych niebieskich pasów nie będzie jakoś za dużo, bo tu mamy tylko dwóch, to możemy mieć jeszcze dwóch, czyli będziemy mieć czterech, ewentualnie pięciu. Myślałem, czy też tu jakiegoś megaskopu nie dorzucić, ale ewentualnie myślę, że to wystarczy po tego drauga późniejszego.
Trochę kart mało z obijaniem jest. Z tym też trzeba tutaj się po prostu w tym deku liczyć, że może tutaj nie będzie jak swobodniej obić tych przeciwników, ale też są od tego studenci, czy też absolwenci ewentualnie. Więc dobra, tak to zostawimy, zobaczymy, jak to będzie prezentowało się w realu, w gierce. Zobaczymy, zobaczymy.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Okej, oczywiście pierwszy mecz oczywiście musi być mirrorem. Okej, fajny rewers. Chyba z podróży Regisa, tak coś mi się wydaje, ale oczywiście pewny nie jestem. Dobra, mamy Adalię, mamy nasze pasy. Drauga na razie to oczywiście nie chcemy. Mamy naszą fregatę, ale brakuje nam desantu, czy też właśnie naszego... Oj, przepraszam najmocniej, czy też właśnie tutaj naszego obrońcy. Marynarze Skerak może out, drugi raz out. Mamy desant. I to wygląda już naprawdę w tym momencie przyzwoicie. Więc po prostu gramy sobie ten nasz desancik w tym momencie. Więc okej, gramy nasz desant, gramy go w obrońcę.
Patrz, co mówisz i do kogo?
Okej, przeciwnik traci połączenie. Czyżby szybki rage quit? No nie, no przeciwniku nie rób mi tego. No właśnie. Dobry przeciwnik, tak ma być. Jak nie, jak tak. Teraz gramy naszą Adalię na bliski rząd. Tutaj tworzymy sobie niebieskie pasy w naszym dalekim rzędzie. Też trzeba potem pamiętać o tym, żeby desant zostawić sobie na Pavettę. Szkoda właśnie, że tych dwóch niebieskich pasów nie mamy na ręce, ale no dobra, to też nie jest jakiś wielki problem. No okej, widzę, że u niego słaby internet, coś tutaj, coś mu szwankuje, ale mam nadzieję, że dogramy sobie do końca. Okej, to chyba będą grali głównie Wiedźmini.
Honor, owszem.
Chyba tak, potem będą grali głównie Wiedźmini. Co ty tam masz? A, wzmocnij sojuszniczą jednostkę, odnowienie 2. Dobra.
Są rzeczy, o których nawet wiedzącym się nie śniło.
Okej, mamy nasze niebieskie pasy. Teraz zagramy sobie zemstę Rafarda pomiędzy dwóch żołnierzy i zagramy sobie tak, że schowamy te pasy, a zagramy te pasy. Bo tych pasów już po prostu na ręce nie potrzebujemy, po prostu one i tak i tak wylecą sobie nam z naszej ręki za chwilę, więc teraz poleci zemsta Rafarda. Wiem, to jest dużo naprawdę tutaj goldów, kosztuje nas pierwsza runda, ale uwierzcie mi po prostu, że warto tak zagrywać. Więc tak, zagram naszą zemstę Rafarda.
Jak dotąd to zaklęcie działało bez szwanku.
Okej, ona działa oczywiście na rozkazie.
Okej, mutacja selektywna, dobra.
Ale ja nie lubię trenować na grzebieniu.
Okej, on tam tworzy sobie jakichś wiedźminków. To nam tutaj póki co chociaż nie zagraża. Okej, tutaj prosto uderzył sobie w tarczę. Dobra, my używamy sobie tak. Którą chcesz zagrać? Zagrywamy oczywiście nasze niebieskie pasy. Okej, dobraliśmy Anseisa. Aha. To w ten sposób, dobra, dobra. Okej. I zagramy nasze kolejne niebieskie pasy w tym momencie. I pyk. I proszę bardzo, tempo mamy zrobione. Dość szybkie, dość sprawne, więc no, spoko sprawa. Berenga przeciwnika zagrany.
Ulubiona krowa, nie ma zmiłuj, nie oddadzą jej.
Dobra. Wiecie co, teraz myślę, czy tego Anseisa nie rzucić, szczerze mówiąc. Tylko tak, co potem to zostaje jeszcze do grania? Zostaje mi Draug, zostaje mi Shani jedynie i nasi studenci, tak? Więc ten Anseis na później byłby lepszy, to prawda. I chyba go jednak zostawimy. Zagramy na razie naszą fregatkę. Wzmocnimy naszą Shani. I okej. Na razie tak to zostawmy. Okej, fajna bomba. Z Madokiem grana. No dobra, grana bomba z Madokiem. Niechaj i tak będzie. Wiecie co, my zagramy teraz sobie naszą Straż Radowita na bliski rząd, ale nie chcemy na razie jeszcze używać.
Baczność!
Ewentualnie za chwilkę dogramy sobie jeszcze naszą Annę.
Prezentuj broń!
Bo tu Annę jak najbardziej możemy poświęcić w tym momencie. Ona tutaj raczej większych punktów nam nie wygeneruje. To głównie właśnie Wojmir plus nasze niebieskie pasy na później, plus nasz lider z Kosynierem. Tutaj głównie to jest naszym głównym atutem. Okej, Papcio Vesemir fajne punkty robi oczywiście. Oczywiście też przeciwnik będzie tutaj miał przebicie w tym momencie. My teraz zagrywamy sobie naszą Annę. Wzmacniamy ją. I tworzymy sobie tu kolejnych żołnierzy. No i coś cały czas przeciwnikowi wyrzuca ten internet. Proszę go, przeciwniku, ogarnij sobie ten internet. Dograjmy ten mecz do końca, bo całkiem fajnie to wygląda nasza gierka. Nie odwalaj maniany przysłowiowej, proszę cię. No ale właśnie, chyba ja sobie mogę prosić, po prostu przeciwnik chyba w tym momencie naprawdę stracił już połączenie. No cóż, najmocniej przepraszam za takie rzeczy, ale no cóż, to problemy techniczne, tak, zdarza się nawet i najlepszym. Okej. No to cóż, no pierwszy mecz wygrany. Jest jak jest. A na nie pozostaje nic innego niż po prostu szukać sobie kolejnego meczyku. Więc to w tym właśnie momencie sobie zrobimy.
Okej, mamy potworki, podrój krabopająków, więc tu może być grana żalnica, czy tam żagnica, która pochłania te wszystkie jedynki, potem wzmacnia się o 2. Może być tak tutaj to zagrywam przeciwnika jak najbardziej. Okej, naszej jazdy burej chorągwi nie chcemy. Fajnie, że mamy tu jakąś wyciągarkę. Fajnie, że mamy nasze niebieskie pasy. Drauga może na razie nie chcemy. Fajnie, że mamy Adalię. Fajnie, że mamy Adalię. Nie mamy Rafarda i nie mamy naszego obrońcy i też desantu. Jest Pavetta, którą potem naprawdę chcemy dostać. Na razie jej nie potrzebujemy, ale po prostu dobra, gramy teraz tą królową Adalię. Tutaj nie ma co, musimy tak po prostu zagrać sobie.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
Gramy
Niezły macie tu bajzel.
w nasze niebieskie pasy. O, silną dal ma w ogóle w swojej talii przeciwnik. Ciekawie, ciekawie. Zaraz myślę, że zagramy sobie kolejne niebieskie pasy. Po prostu nie chcemy się tu jakoś za bardzo nimi zaspamowywać, więc grajmy sobie je. Teraz tak też sobie pomyślałem, że ta Shani w sumie mogła być lepsza troszkę, bo możemy zagrać sobie z cmentarza na początku nasze niebieskie pasy, potem zagrać sobie Pavettę, żeby mieć pewność, że się nimi nie zaciągniemy. Okej, ten koszmar Iris jest tutaj upierdliwy niemiłosiernie, bo on tutaj zaraz będzie się przekształcał no przekształca te trutnie w ten koszmar. Dobrze chociaż, że ten Fatum teraz mu radzi dodali i potem już nie jest aż tak bardzo upierdliwy. Ale mimo wszystko, no w dalszym ciągu jednak jest, tak? Umówmy się. Dobra, jakąś wyciągarkę tutaj mamy. Jeszcze tu posiłki sobie zrobimy, będzie po prostu potem mieć te pięć niebieskich pasów. Więc no, całkiem nie najgorzej. Przeciwnik też tam tempo fajne robi i nie czasem czy zaraz tu nasz książę Anseiz nie będzie zmuszony był, żeby polecieć i zniszczyć mu ten koszmar. Bo tak, oczywiście to żadnego blokowania nie mamy. Okej, jeszcze Jennik. Jennik tutaj też, żeby to tempo tu jakoś nadrobić, przeciwnik tu się stara, ale no dobra. Na razie gramy jeszcze nasze posiłki. Ewentualnie mogę zagrać sobie tutaj w tą kartę i zrobić sobie później tak, że wyciągniemy ją z talii. Ale to na jedno wychodzi. Dobra, nie, tego nie chcemy grać, bo zapomniałem jeszcze, że tu mamy jazdę burej chorągwi do wyciągnięcia z naszej talii. A to w tym momencie też chcemy zrobić jak najbardziej, żeby potem się nimi nie zaciągnąć.
Okej. To nie jest jakoś bolesne czy cokolwiek. Tu gramy sobie teraz tak. Okej. Nasza jazda burechrowi została wyciągnięta. Przeciwnik chyba już ma silną dal na tym miejscu, więc tutaj jeszcze troszkę tego tempa musimy sobie jakoś wygenerować. I żeby to zrobić, na razie zagramy naszego korsarza, nie użyjemy jego zapału i rzucimy sobie jeszcze Annę, ewentualnie na późniejszych kartach sobie to spasujemy. Okej, fajne tempo. Przebicie już będzie, nie, jeszcze brakuje mu trochę. Jeszcze trochę mu brakuje, my rzucimy na razie naszego marynarza z Karak.
Dziwożony na brzegu! Już łuki podnoszą!
Okej, i teraz siną dal już ma na ostatniej karcie, więc albo teraz to spasuje, albo w siną dal. Okej, czyli jednak stracił właśnie teraz w siną dal. To jest dla nas jakimś plusem, nie powiem, że nie, jest to jakimś plusikiem dla nas. No dobra, no chyba mimo wszystko to jest ta Anna poleci. Chyba mimo wszystko to jest ta Anna u nas poleci. Okej, tu jeszcze mamy jedno pochłonienie, więc to fajne tempo będzie zachowane przeciwnika w dalszym ciągu. Jest też silną dal, więc zostają mu 4 karty w dalszym ciągu na ręce. Okej, i teraz zostaje do przebicia bardzo duża ilość punktów. Mamy teraz tak, możemy teraz sobie zagrać tutaj Annę. Anna wchodzi nam za 8 punktów. 8 punktów to już mamy tutaj 45. Potem mamy 49, 50, więc jak spasuje, to po prostu przebijamy to. Więc zaryzykujmy, zagramy tą Annę jeszcze sobie, w takim bądź razie. 45, 46, 47, 48, 49. No i to źle coś policzyłem w ogóle, nie? Coś źle policzyłem. Coś źle policzyłem, ale no dobra. 47, 48, 49, 50. Brakuje nam jeszcze jednego punktu, musimy zagrać jeszcze tak, lidera. Dobra. Troszkę za dużo tutaj zmitrężyłem tej karty w tym momencie, ale no dobra, zostawmy tak to. Przeciwnik to gra dalej, gra to dalej. No dobra. Czyli mogę na tych tików lidera nie wykorzystywać, ale no wiadomo, nigdy nie wiesz, czy przeciwnik będzie grał, tak? I teraz to już poleci pewnie jego żarnica, skoro tutaj zużył tyle tików. Więc pewnie tutaj teraz poleci ta karta. Okej, my w tym momencie tak i tak to pasujemy na pewno już. To zdecydowanie teraz musimy to spasować, bo tutaj tego tempa nie nadrobimy w żaden sposób. Okej, dopiero co poleciały w ogóle larwy Endragi. Ale no dobra, to jest za dużo punktów. Za dużo punktów nadrobienia.
Potem może być troszeczkę przypał właśnie z naszym liderem, jeśli nie bierzemy Wojmira. Shani teraz w ogóle jest tutaj słaba właśnie, ale jest ok, chociaż jest nasz Wojmir. Chociaż tyle, że mamy tego Wojmira. Może jakiś desancik tutaj jeszcze by poleciał, co? Mimo wszystko może fregatę schowajmy. No, te pasy są słabe, więc teraz chciałbym raczej je wyrzucić. Oczywiście to są potwory i one właśnie będą chciały nas tutaj raczej bleedować. Będą chciały właśnie tutaj raczej nas bleedować i w tym momencie my tutaj nie mamy za bardzo czym grać, szczerze mówiąc. Ewentualnie teraz musi polecieć nasz Anseis już. Potem musi polecieć nasza królowa Pavetta już w nasze niebieskie pasy, które po prostu wyciągniemy sobie z Shani. I tu nie ma nic innego do zrobienia w tym momencie już.
Wstawaj! Będziemy się potykać!
I tu po prostu wtedy już nic z tym nie zrobimy. Więc no cóż, teraz chyba tak zagramy. Na przykład zagramy naszą Pavettę i potem zagramy sobie... Nie, na początku musimy zagrać naszą Shani i dopiero później zagrać sobie Pavettę. Może być to dość problematyczny dla nas, ale no dobra. Zagramy tą Shani w takim bądź razie. No chyba, że teraz przeciwnik to spasuje. Czy ja na to mogę liczyć? Oczywiście na to nie mogę liczyć. Więc po prostu gramy naszą Shani.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
To jest raczej to momencie już nie do ugrania, szczerze wam powiem. Tak coś mi się to wydaje, bo tak, okej, mamy potem jeszcze Domira, ewentualnie po naszych studentów, mamy Zemstę Rafarda, ale no właśnie, nie mamy oprócz tego nic więcej. I on teraz to spasował, tak? Tu ten fatum nieszczęsny nam został zachowany, więc potem tych pasów będziemy mieć tylko 4. No ale dobra, no musimy to spasować. Nie ma to innej opcji. Musimy po prostu zaryzykować. Teraz musimy po prostu liczyć na nasz desant. Desant morski po prostu tutaj musi się pojawić. Jeśli tu teraz desantu morskiego nie będzie, to możemy to równie dobrze po prostu klepnąć, bo no nic z tego więcej nie uda nam się zrobić. No. I nic z tego nie uda nam się zrobić. Po prostu nasz desant morski nie poleciał. Nie mamy jak dobrać naszych pasów. Jest lipa. Po prostu jest lipa i tutaj już nie ma jak tego w tym momencie ugrać. Gra na niego przeraza, a my po prostu nie mamy jak tego wygrać. No nie, to równie dobrze można po prostu już klepnąć w tym momencie.
Tę kukłę z dymem!
Ja nie mogę!
No nie, no jest lipa, no tego nie da się po prostu wygrać w tym momencie już. Tu mamy jeszcze 7 punktów, tu mamy mało i tu mamy jeden tier lidera. No nie, to jest raczej nie do wygrania. Oczywiście nasz desant morski po prostu nam nie poleciał i to przeważyło o tym, że przeciwnik wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko. Słaby Ozril mimo wszystko.
Skorbut! <laughs> To jakiś elficki wymysł.
Który rabanu narobi, pod batok pójdzie.
Słabizna, po prostu słabizna. O! Proszę bardzo. I to jest właśnie dowód na to, że warto grać do ostatniej karty. Zobaczcie to, mimo że nie dobraliśmy naszych pasów, ani z tych rzeczy, to przeciwnik i po prostu na końcu miał, no, słabe karty. Po prostu miał słabą kartę i jednym punktem udało nam się ten mecz jeszcze wygrać. A mówiłem właśnie, żeby to już klepnąć, no nie? Żeby po prostu przekazać do tego przeciwnika, bo tutaj już bez desantu nam nic tutaj się nie uda, a zobaczcie. Warto grać do końca.
To jest już taka nauczka troszeczkę dla mnie, żeby nie poddawać się właśnie grać do końca. Po prostu nie wiesz, jaką tę kartę właśnie ma przeciwnik, jaką kartę właśnie stronie będzie to dysponował. W tym przypadku ten mecz udało się jeszcze wygrać, więc bardzo mnie to cieszy. Także no cóż, w tym odcinku to było na tyle. Także cześć, dzięki, że byliście, do usłyszenia w kolejnym materiale z Gwinta. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, nie zapomnijcie o lajkach, o subskrypcji i o sprawdzeniu linków w opisie. Miau.